To jednak nie były plotki w sprawie Roznerskiego. Potwierdzili doniesienia, poruszenie na cały kraj. Mikołaj Roznerski ma powody do wielkiej radości. Przystojny aktor, znany chociażby z roli w M jak miłość, od pewnego czasu sprawdza się w zupełnie nowej dla siebie roli. Właśnie w tej sprawie doszło do niespodziewanego zwrotu akcji. To już oficjalnie potwierdzone. Mikołaj Roznerski w show biznesie funkcjonuje od wielu lat. Na swoim koncie ma role w licznych filmach czy serialach. Prywatnie jest ojcem Antoniego, syna ze związku z aktorką Martą Juras. Para jednak przed laty zdążyła się rozstać, a gwiazdor pocieszenie znalazł w ramionach Adriany Kalskiej. Ten związek to też jednak już przeszłość. Reklama, mniej niż, CDATA. Var add contract równa się document, getElementById, NEWS1. Var main rection równa się document, getElementById, at rectangle. If, window, innerWidth mniej niż 1000, main rection, style, minHeight równa się 60 pikseli, add contract, parent node, style, display równa się inline block, add contract, parent node, style, width równa się 100%, add contract, parent node, style, height równa się 600 pikseli, add contract, style, border top równa się none, add contract, style, border bottom równa się none, add contract, parent node, style, background równa się fafafa, add contract, parent node, style, margin bottom równa się 10 pikseli, add contract, parent node, style, width równa się 100 w, add contract, parent node, style, margin left równa się minus 20 pikseli, add contract, style, display równa się flex, add contract, style, position równa się sticky, add contract, style, margin równa się 0 auto, add contract, style. Top równa się 60 pikseli, add contract, style, minHeight równa się 60 pikseli, add contract, style, padding bottom równa się 15 pikseli, else, add contract, style, display równa się flex. Window, add event listener, impl, rectangle, loaded, function, ev. Var add container równa się document, getElementById, NEWS1. Var main addcon równa się document, getElementById, at rectangle. Add container, style, display równa się flex. Zamykający nawias klamrowy nawias zamykający średnik. Ukośnik ukośnik zamykający nawias kwadratowy zamykający nawias kwadratowy.
Roznerski od rozstania z Kalską nie pokazał się z partnerką. Chce mieć to dla siebie. Dzisiaj Mikołaj Roznerski nie chce mówić o kolejnym związku. Od czasu rozstania z Kalską nie pokazał się publicznie z żadną kobietą. Mówi się, że jest szczęśliwie zakochany w koleżance z firmy, którą założył, ale on sam niczego nie chce potwierdzić. Wyciągam wnioski z przeszłości i wiem, że prywatność i normalność chcę mieć tylko dla siebie, wyjaśnił w rozmowie z Życiem na gorąco Mikołaj. Bez wątpienia Roznerski ma teraz dobry czas w życiu zawodowym. Oprócz gry w M jak Miłość dostał fuchę w TVN, gdzie poprowadził pierwszą edycję teleturnieju The Floor. Format okazał się wielkim hitem stacji, a finałowy odcinek obejrzało ponad 1,5 miliona widzów. Radosne wieści dla Mikołaja Roznerskiego. Niespodziewana decyzja TVN. Decyzja stacji mogła być więc tylko jedna – kontynuowanie nagrań do drugiej edycji. Jak donoszą wirtualne media, doszło jednak do niespodziewanego zwrotu akcji w tej sprawie i TVN od razu wydała zlecenie na kilka edycji show. W specjalnym studiu z podłogą LED ponownie pojawiła się ekipa firmy producenckiej Rockstar, która tym razem zrealizuje na zlecenie TVN aż 3 sezony. Wszystkie nagrane odcinki mają być pokazane na antenie tej jesieni, począwszy od września, a stacja ponownie planuje emisję The Floor 4 razy w tygodniu, od poniedziałku do czwartku, potwierdził bezpośrednio w TVN portal wirtualnemedia.pl. Przypomnijmy, że The Floor to znany na świecie format, w którym jednocześnie bierze udział aż 100 uczestników. Ci zajmują miejsce na specjalnej planszy, każdy ma przypisaną także kategorię wiedzy, w której czuje się najlepiej. W trakcie gry losowani są uczestnicy, którzy wybierają rywali z pól obok, a gdy z nimi wygrają, przejmując ich teren. Wygrywa osoba, która utrzyma się najdłużej i przejmie całą podłogę. Cóż, bez wątpienia najdłużej ma szansę utrzymać się prowadzący Mikołaj Roznerski, który przez najbliższe sezony nie powinien narzekać na brak zajęć i pieniędzy.